Post a dieta. Te dwa określenia są często używane i czy te dwa słowa można używać zamiennie? Czy oznaczają to samo? Czy może oznaczają coś zupełnie innego? Może przez chwilkę się nad tym zastanówmy. Dieta, ale może najpierw dieta, bo to jest oczywiste, tak? Myślę, że z tym słowem częściej się spotykamy. I diety są różne. Może być dieta Montignac, dieta ketogeniczna, dieta śródziemnomorska, dieta paleo, dieta bezlaktozowa, bezglutenowa, bez nie wiem czego jeszcze. Tych diet jest dużo. Pewno znacie jeszcze, jeszcze jakieś, tutaj byście dołączyli jakieś jeszcze inne kolejne diety, dieta Dąbrowskiej na przykład, także dużo. Nazwy różne, ale co się łączy? Jak się tak zastanowimy, to wszystkie one są no, w konkretnym celu. Po to, żeby być zdrowszym, po to, żeby ewentualnie schudnąć parę kilogramów, po to, żeby lepiej wyglądać, albo też po to, żeby się trochę lepiej poczuć. Wszystkie one są, więc łączy je taki aspekt fizyczny. Chodzi o to, żeby nasza fizyczność się poprawiła. Okej, to czym jest post w takim razie? No to musielibyśmy sięgnąć do Pisma Świętego, bo tam z kolei post jest bardzo często y, wspominany i y, zarówno w Starym Testamencie, jak i w Nowym Testamencie. Y, ale żeby jakby tak bardziej przybliżyć, no to oczywiście sięgnąć trzeba by do jakichś takich najświeższych, naj, najdawniejszych tłumaczeń. Czyli Biblia napisana w języku hebrajskim, Stary Testament, słowo post i słowo post w Starym Testamencie oznacza zakryć usta. Zakryć usta. Czyli nic nie jemy, nie dostarczamy tego, nie żywimy się tym, co materialne, pożywieniem, nie żywimy się i e, zamknąć usta, czyli zakryć usta, czyli również nie mówimy. No pomyślcie, jakie to może mieć znaczenie. Nie żywimy się tym, co materialne, przestajemy się żywić. Mamy więcej czasu na to, żeby, żeby posłuchać, żeby, żeby żywić się tym, co duchowe może. Może tak. Zakryć usta, czyli nie mówić, przestać mówić. Jak mówimy, to słyszymy tylko siebie. Jak zakryjemy usta, możemy usłyszeć więcej. A co możemy usłyszeć? No to musisz się sam przekonać. Sama. Musisz sam, sama spróbować. Zapraszam.